Hej widzowie, dzisiaj stoję już na podróbce. Jak działają grabpaki? Chcą nas tego nauczyć. Więc zobaczmy, no to tekstura jest naprawdę biedna w tej grze. Nie jest to dobre. Game over. Okej, no. Dobra, czyli tutaj gra skończona. Widać, że rzadko się odnawia, albo w ogóle. Niby to. A, dobra. A bo on coś robi. No to za chwilę sobie przetestujemy Musical Memory. I jak widać, mamy trzy łapki, ale nie. Co? Tutaj są też jakieś inne łapki? Thunder Hand, Electrical Hand, Rocket Hand, Flare Gun Hand, Support Hand, Dash Hand, Walk a Hand, Gravity Hand. Powinno to być jeszcze Strike Hand, bo ponoć taka ręka żółta Strike Hand powinna być. Znaczy tak było w Poppy Playtime, tylko że ona miała się nazywać Yellow Hand, a nie Strike Hand, ale niektórzy sobie po prostu wymyślili, że będzie się nazywać Strike Hand. Więc co ja kliknąłem właściwie? Co ja właściwie kliknąłem? Nie wiem, ale dzisiaj sobie to zrobimy. O Jezu. O Jezu, ale słabo te ręce działają. A Electrical Hand? To mnie ciekawi. Czy mają nas nauczyć grabpaków podobnie? No, przynajmniej tak czytałem. Może źle przeczytałem, tego nie wiem. Ty, można się tego złapać? Co tu jest? Huggy Wuggy tu był? <laughs> Dobra. No to pierwszy. To już chyba nie pierwszy detal, ale. Czy można się tu wybić? No nie można. Ale Electrical Hand mógłbym użyć. Musimy, oj. Zagramy sobie, dzisiaj będziemy grać tylko jedną podróbkę. W sumie nie mogę tego jakby nazwać podróbką, bo to nie jest podróbka. Ech. No i znowu spadłem. To jest trudna, trudna gra, ale to jednak nie jest podróbka. Tego nie mogę tak nazwać. Bo to są tylko grabpaki. Tutaj nie ma Poppy Playtime, to nie jest podróbka. To jest gra na całkiem innej podstawie, a właściwie na żadnej podstawie. Tutaj mamy się nauczyć grabpaka. Super łatwizna. Musimy otworzyć Drzwi. Tak, naprawdę super łatwizna, ale te drzwi jest jeden problem, bo one nie działają. Może tam trzeba się wciągnąć. Raczej czerwona łapka ponoć miała wciągać się, nam pomagać. Ale jak widać w chapterze drugim ją straciliśmy i raczej nie dostaniemy jej w trzecim lub czwartym. Widzieliśmy tylko w podróbkach robloxowych, że będziemy mieć fioletową. Okej, no nie. <laughs> Mogę. Trzeba iść tam jeszcze raz. Ale serio, naprawdę ten budynek w takim kolorze Hagiego Łagiego. Mam nadzieję, że ta gra nas nauczy grabpaka używać. Właściwie to chyba nie jest, że nauczy nas używać, tylko nauczy nas raczej powie nam, jakie są te. White, white, red? Co? Red? Green. Ale to jest dziwne. Green. No nie, dostaję jumpscare'a. Super, zginąłem. Dosyć to dziwne, ale może będziemy mieli tu łak a łagi, co naprawdę bym chciał. Chociaż ta gierka dla mnie jest zwykle trudna, to może udałoby się w nią. O! Wiedziałem, że będzie to coś z fioletową łapką. Okej. Okay. Jezu, CatNap, o Jezu, zwariowałem chyba. Znaczy no, nie wiem, bo ja się wystraszyłem tego, bo myślałem, że to jest prawdziwy CatNap. No nie, to nie działa. Jeszcze raz. Jeżeli stąd już tam nie trafimy. Ale na serio. Chyba trzeba jumping for height. Okej. No, nie zrozumiałem tego za dużo. Ale zrozumiałem, mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem, że fioletową łapką mamy skakać podczas wybijania się i to nam da właśnie. Nie, gościu to zrobił i mu nie wypaliło. Nie wiem, czy to jest zepsute, ale bowiem tam pisało, że musimy zrobić coś związanego z skakaniem, albo że fioletowa łapka umie skakać. Nie za bardzo się z tego rozczytałem.
Ale może tak? O, wybiło mnie to. Wybiło. Teraz, naprawdę. Możecie mi uwierzyć, że mnie wybiło, że ta podróbka działa. Znaczy to raczej nie mogę nazwać podróbką. Bo w sumie to nie jest podróbka. Tylko gra na całkiem innej podstawie. Ponoć czerwona łapka miała nam dawać jakiś... O, moc chwytania i dalej będziemy chwytać. Ale gra Pack 2.0. A, to jest naprawdę trudne i mi się wydaje, że to nie działa. Lecz spróbowałbym trafić od razu w tamto. Może to mnie wybiło stąd i gdzieś tam. To było dobre. O, gdzie moja łapka? Okej, mam. Musical Memory mamy tu też, to sobie przetestujemy. O, prawie doskoczyłem, widzieliście? Tylko mi się wydaje, że to jest dosyć za daleko, ale no. Ja w sumie swoje gry testuję jak przed wypuszczeniem ich. Chyba tylko ta czerwona łapka ma moc przyciągania się, tak mi się wydaje. Ale może nie mam racji. Może nie mam racji. No właśnie, coś ta niebieska naprawdę słabo idzie, ale może... O, to mi idzie dużo lepiej. Chyba ta niebieska w ogóle nie działa jak na to. Że w sumie może będziemy do czegoś potrzebować elektrykala handy. Ale czyli w Poppy Playtime oryginale nazywa się to Green Hand, a nie Electrical Hand. A, mamy tutaj... O, łak-a-łagi. Właśnie to chyba tą Start. No nie, kliknąłem start hard. Czemu tu są Boxy Boo? Ale ich tu jest dużo. Niemożliwe, dostałem jumpscare'a. No ej. To było niemożliwe w hard trybie. Może ja nie powinienem używać hard trybu. Chyba mam jakiś secret. Mi się wydawało, że tutaj można gdzieś wejść, no chyba nie. Ale jeżeli byśmy odkryli jakiś secret, z chęcią bym go zobaczył. To super.
Chyba powinienem tu powiedzieć, co to są grab packi, a nie jak się ich używa. Ale widać, że tutaj mamy różne łaka-łagi, takie inne rzeczy z chapteru drugiego i nawet z trzeciego. Start normal mode. A, bo to jest zajęte. No nie, hej gościu. Gościu wybrał hard mode, który jest niemożliwy prawie. No, o. Poczekajcie, chyba wiem coś. O, tutaj gościu zginął. To ja wybrałem normal mode. Ja naprawdę wolno chodzą w normal mode. Chyba się myliłem. Myliłem się czy nie? Jednak szybko wychodzą. Nie, o nie, o nie, o nie. No nie, ja mam słaby czas reakcji, nie uda się. Nie uda się za pierwszym na pewno. O, wiedziałem. Dostałem atak jakiś. Pokonał mnie. A, w ogóle nie mamy tu wszystkich rzeczy z chapter trzeciego, bo mieliśmy chyba. Znaczy tak słyszałem, no nie wiem, czy naprawdę. Łapkę strzelającą jakąś, która ponoć ma nam pomóc w jakiejś walce z Minecraftami. Pomarańczowa. Tak myślę, no bo tak słyszałem, ale nie jestem tego pewny. Super było. Powinni... Coś jakiś donate 5 Robux, 10 Robux, 15 Robux. Join the grab pack. Mayhem. Grow free. Co? Nie, nie za bardzo to rozumiem. No jakby w ogóle tego nie rozumiem, bo to trudne, ale coś tu rozumiem, że coś z tymi łapkami, co mamy. Grab pack to przyciąga, to jak to się mówi, taka rzecz, co przyciąga chwytak, to jest grab pack. Hand shop, using in game, to raczej nie będzie nam przydatne. Start baby mode? No nie, ja będę start tray mode, nie będę baby.
Co ja kliknąłem za przycisk? Jakiś spawn? Nie, na pewno nie mam tu spawn pointa. A jednak mam. Zobaczcie, ja mu pomogę. Cover? Co to jest? Nie wiem, ale... Wow, rękę mamy. To jest naprawdę dobra gra. Co on strzela? O nie! Spadłem. A ciekawe, gdybyśmy mogli tu wylecieć naszego ciała, chyba że jest tu... Nie można siebie zobaczyć, szkoda. Game over! Przegrał chłopek. No dobra. Z chęcią zajmę jego miejsce. Chociaż wezmę baby mode, bo... White? Yellow, yellow, yellow. Connect. Aha. Nie. Okej, connect. Correct. O. Correct. O, ale dziwne. Nie. Nie. O, i przegrana. Naprawdę nie rozumiem, jak Bunzo Bunny ma nam pokazać, co to jest grab pack. O Jezu. Gdzie ja w ogóle jadę? Ej, to jest... Ty, to ciało normalnie. Ej, ja nie chciałem tu jechać. O, zobaczcie, co ja kliknąłem. Co ja kliknąłem, że zobaczyłem się w takiej... tej. Jak ja to zrobiłem? I naprawdę, bo ja nie chcę być w tej pozycji. Tu. W ogóle zobaczyłem tę grę, nie podróbkę. Jak chodziłem randomowo po Robloxie, bo nie miałem czego nagrywać. Tak po prostu randomowo chodziłem po Robloxie i patrzyłem na wszystkie giery z Poppy Playtime oczywiście. No nie, co ja kliknąłem. Red. Ja nie mogę, tego się nie da zrobić. Jak? Jak green, green, green. A ciekawe, widzowie, I kiedyś będzie tak, że będzie taka gra Bunzo Bunny, tylko że musimy używać łapek w kolorze tego, klikać przycisk na przykład jak będzie yellow, to będzie trzeba kliknąć żółtą łapką, a jak będzie blue, to będzie trzeba niebieską. No to widzowie, już muszę kończyć. Pa!